Upośledzonych palcach na padzie. O kurwa.
Ja gram na klawiaturze, więc.
A, to mi się wydaje, że ten, na klawiaturze będziesz miał ciężej trochę.
No ogólnie.
Znaczy nie, latać mi się wydaje, żeby było... O kur...
No już zjebałem.
Myślałem, że ona po ziemi będzie leciała.
We have lost objective Charlie.
Dobra, ale jednak na bramkę jednak.
Czołg wrócił na prawo.
Albo i nie.
Strzelać jeszcze.
Taken objective Butter.
To dobre pytanie.
Wybiłem ci piłę.
We have taken objective Edward.
Nie, myślałem przez chwilę, że ci wybiłem.
Zdjąłem ty samolot, ale jaja.
E?
No.
Zajebiście. Czołg po lewej, kurwa. No jak to nie zaliczyło?
Wejdź sobie, Hubert, w ustawienia mikrofonu i zobacz, czy twój mikrofon, znaczy na Discordzie. Ustawienia i tam masz głos i coś tam, czyli łapuje twój mikrofon.